Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony kubox i dzisiaj nagrywamy sobie kolejny odcinek ze Stumble Guysa i dzisiaj już jest drugi odcinek z serii jeden versus jeden z widzem na Block Dashu. Dzisiaj będzie uczestniczył Nin Pkelo, więc oczywiście go pozdrawiam, no i co? Bez żadnego przedłużania lecimy, ale jeszcze chciałabym wam powiedzieć, że trwa daily, jak jeszcze nie wiecie, to trwa daily na kanale, więc fajnie, jakbyście byli na bieżąco z odcinkami i tak dalej. E, Zachęcam was jeszcze do subskrybowania za moje poświęcenie i tak dalej. No i co, do lajkowania. No i co, lecimy już z odcinkiem. Dobra widzowie, my już jesteśmy przygotowani. Oczywiście gramy z nim Pekelo, więc yy, no, dobra, to lecimy. Okej widzowie, lecimy z Block Dashem, tutaj z widzem. Yy, Mam nadzieję, że odcinek wam się też spodoba, tak jak wczorajszy. Wczorajszy też wam się w sumie spodobał. Yy, oczywiście, jak jeszcze nie znacie zasad tej serii, gramy jeden versus jeden Block Dash, to już każdy widzi. I gramy do pięciu zwycięstw. Nie gramy do pięciu rund, tylko do pięciu zwycięstw. Yy, Kto wygra pięć meczów, to po prostu wygrywa odcinek. Yy, Na razie gramy bez nagród, ale w przyszłości pojawią się jakieś nagrody. Więc no. Jak się ogółem, jak chcecie ogółem zagrać, yy, być na miejscu widza, yy, że żebym zagrał z wami na odcinku jeden versus jeden, yy, macie Discord w opisie, albo jakby nawet Discord nie działał, to na przykład wejdźcie sobie na live'y moje i tam, tam na live, no, tam na live'ie będzie no, yy, dobry serwer, link. No i tam piszecie do mnie na P V, no i tam was po prostu przyjmuję, nie? Więc okej, więc tutaj... Oczywiście nie wiem, czemu tutaj nie można trollować, ale będę musiał do widza napisać, że nie można trollować. Nie można. Więc będę musiał napisać. Ogółem spróbujemy zrobić stoper, jak zawsze w odcinku. Okej. Musisz to rozbić. O, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj sobie pompeczki walnę. Dobra. Na razie, o kurczę, dobra. Skocz sobie tutaj. Dobrze, dobrze. Okej, to już w ogóle, ja nie jestem w ogóle rozgrzany, bo to jest moja pierwsza runda w Stumble Guysie. Yy, no wiecie. Przed... O, tutaj sobie fajnie przesz- prze- przeskoczę. Czy zrobi tego trika? Zrobił tego trika.
Dobra, y, bloki chyba nam się przed chwilą zawiesiły. Dobra, tutaj na spokojnie, na razie, o, tutaj widzę bardzo dobry triczek poleciał. Tutaj spokojnie sobie butem rozbiję, ty możesz za mną przejść oczywiście butem. Oczywiście się nie możemy emotkować, bo chciałbym, żeby ten one v one wyglądał fair play, a nie, że emotki, mimo że ja mam emotki. Oczywiście but możemy, bo wiadomo, but... Patrzcie, teraz jak używam, to nikomu nie przeszkadzam, nie? Wręcz ułatwiam, więc no. Okej, ja tutaj oczywiście sobie zrobię ten. Dobra, fajnie, że się mi ten trik udał. O nie, teraz widzowie trochę to przyspieszyło, boję się, że mi nie wyjdzie. Ale dobra, wyszło mi, wyszło mi, fajnie, fajnie. Mm, dobra, tutaj spokojnie. Mam nadzieję, że... Nie! Nie. Ajajajaj, dobra, jeden zero na mojego widza. Runda numer dwa już się rozpoczęła. Jest jeden zero, niestety przegrywam, ale mam nadzieję, że jeszcze to jakoś wykeruję. Wow, tak, widzę przenikanie przez bloki taktyczne. Oho, tutaj drobne pro problemy. Cie- śmieszne by było, gdybyś się na tym wywalił. Mm, dobra. Jak wiecie, tamten odcinek ja wygrałem, więc mam nadzieję, że tą formę utrzymam. No chyba, że tutaj okaże się lepszy. Jest taka szansa, bo jestem botem w Stumble Guys, o, oczywiście. Dobra. W ogóle tego nie było chyba, nie? Ohoho, ale problemy. Dobra, zrobił to. Spokojnie, butem prze sobie zrobię. To niestety tak muszę. Nie, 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 nie. Dobrze, mamy to. Jak dobrze, że, że ja mam tego buta, widzowie, bo gdyby nie ten but, to ja bym naprawdę chyba z pięć razy przegrał na tym Block Dashu. Ale jak mam buta, to właśnie bardzo dobrze. Na razie, jak mówię, nie ma jakichś ciężkich tych bloków. O, właśnie, fajnie, że ja to powiedziałem, a już się zaczynają schody delikatne. Dobra, tutaj też nie powinno być zbyt ciężko. Tutaj tak samo. Dobra, tutaj też. Dobra, lecimy tutaj. Spokojnie, bo ja się na tym wywaliłem. Ta, y, I w tamtym odcinku, i w tym odcinku, więc... No. O, wygrałem, fajnie. Jeden, y, jeden, więc... Na razie idziemy łeb w łeb, zobaczymy, jak to się później rozstrzygnie. No i co, lecimy już z kolejną rundą. Dobra, kolejna runda wystartowała, teraz walczymy o to... No w sumie o nic tak naprawdę, w sumie walczymy o to, kto wygra tą rundę. Tylko ty, byku... No, dobrze, <laughs> myślałem, że już będzie ciężko. Więc no.
Z jeden jeden, zobaczymy jak później. Spróbuję przeniknąć. No niestety, <clears throat> nie udało mi się przeniknąć. Ale jak ktoś, widzowie, z was nie widział e, mojego... Dawid, nie zapraszaj mnie, bo będę musiał usuwać ze znajomych, bo serio, jak ktoś nagrywa odcinek, to no, tak, tak średnio bym powiedział. Ale jak ktoś, widzowie, nie oglądał ostatniego odcinka, to nalec-, y, polecam odrobić, bo udał mi się taki jeden trik, y, który no nigdy mi się nie udał, więc polecam nadrobić, więc no już koniec tego promowania i się teraz skupiamy stricte na grze. Dobra, spokojnie. Na razie te bloki nie są złe. Czemu jak ja to zawsze mówię to słowo, to już się zaczynają właśnie te bloki. To jest ustawione, widzowie, ustawka. No jak na złość teraz takie bloki się zaczynają. Uhuhu, ładnie, ładnie. Ja tutaj nie chcę ryzykować tak jak on to przed chwilą zrobił, bo chciałem też trochę pograć na tym Block Dashu. Też chcę, żebyście wy mieli filmik, a nie, że tak szybko to skończymy. <clears throat> Więc no, oho. Dawaj, byku, przeskocz sobie. Tak, o. Ja sobie tak sobie przeskoczę właśnie. Okej, teraz w sumie mi wyszedł ten trik, więc fajnie. Dobra. Byku, byku, prze-, przejdź, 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 proszę. Dobrze. Ładnie, ładnie, bo ogółem my jesteśmy na bardzo podobnym poziomie. Więc... No właśnie, to będzie zacięte. Mam nadzieję, że to będzie zacięte, bo... No fajnie by było, gdyby było zacięte właśnie. Dobra. O kurde. Widzowie tutaj mnie zapraszają. Dobra. O Jezus, widzowie. To są takie dymy tutaj. Dajcie jakiś normalny blok. blok. Dobra. <clears throat> Spokojnie. Troszkę chy-, chyba się bloki zacięły, widzowie. Chyba coś Stumble powiedział, kurczę, oni za długo grają, już im tych bloków nie chcemy dawać. Tak było. Na pewno, widzowie. Idealnie, idealnie. Nie.
Dobra, dobra, spokojnie. Ale jestem, widzowie, zestresowany. To jest dramat. Dobra, jestem, jestem. Uff. Chyba on to przegrał, o ile się nie mylę. A nie! Przepraszam, że w ciebie nie wierzyłem. Ale właśnie nie, nie wyglądało, jakbyś odpadł. Ale dobrze, dobrze. Walczymy, walczymy cały czas. Ja mówiłem widzowie, że z nim to będzie zacięta walka. Bo ja go znam, więc... Zacięta walka będzie, więc no. Dawid, ja się chyba kiknę po tym, po, po tym odcinku. No bo nie możecie mnie widzowie tak, tak zapraszać, jak ja będę nagrywał odcinek. Dawaj, dawaj, byku. Ile ten block dash jeszcze będzie trwał? Dawajcie stoper. Oj, czy... Mam, mam nadzieję, że ci wyjdzie trik. Wyszedł ci trik! Nice. To idealnie wymierzone. Dobra, tutaj sobie rozbiję na spokojnie, żebyś ty nie musiał. Dobra. Kurczę, za dużo tych bloków, naprawdę widzowie. Nie wiem, ile my to już gramy, ale trochę na pewno to już gramy. O nie. Dobra. Co teraz będzie? Okej, okej. Spokojnie, spokojnie. Ja to zrobię. Okej. Tego strasznie nie lubię, chociaż umiem tutaj triki, ale tak tego nie lubię. No i wygrałem. Więc fajnie. Yy, dwa jeden dla mnie. No i co? Lecimy już z kolejną rundą. Dobra, lecimy sobie z kolejną rundą yy, na Block Dashu. Je, o ile się, o ile się nie mylę, jest dwa jeden. Chyba jest dwa jeden, o ile się nie mylę. Najprawdopodobniej tak, tak jest. Więc na razie ja wygrywam. Ale to na razie, to na razie. Dobra. Oczywiście jak ktoś z was nie ma Discorda, żeby jakby pojawić się w tej serii, to nie musicie mieć Discorda, wystarczy mieć, nie wiem, Messengera i takie inne te rzeczy, albo nawet Facebooka. To wtedy tam po prostu się dogadamy, a nie na Discordzie, bo chcę, żeby dużo widzów mogło w tym brać udział, bo to jest taka seria, żeby widzowie mogli w niej brać udział, a nie, że tylko ja nagrywam, nie? Więc no. Oho, ale triczek walnięty. Dobra. Na razie jest łatwe kloki, klocki. Zobaczcie, te, teraz będą te, te kolce takie. Zobaczcie. O nie, jednak nie są kolce, jednak jest to. Dobra, jestem. O, no i są właśnie te kolce. Dobra. Nice, nice, nice. O nie. Uhuhu, ale trik. Właśnie też, um, te, też wiem, jak się przenika przez ścianę, ale nie mam to tak yy, dobrze wy, wyszkolony jak on. Bo on ma chyba dobrze. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Było ciężko, było ciężko, było ciężko, ale na szczęście <clears throat> jesteśmy. To się liczy właśnie. Oczywiście tutaj ja w to przeniknę. Tu też. Dobra. Tak. Krótka piłka, widzowie. Krótka piłka. Dobra. Tu. Nie! Kurczę! dwa dwa. dwa dwa. Ładnie, ładnie. Dobra, lecimy kolejnego block dasha. Jest dwa dwa. Więc no jest zacięta walka, jest właśnie zacięta walka. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie najdłuższy na moim kanale. Bo troszeczkę no... Dobra, teraz ja, ja przenikam, patrzcie widzowie, patrzcie. No, no, no prawie, prawie. No prawie, prawie. Oj, oj. Oj, oj. Co się stało?
Aha. Dobra, widzowie, jeszcze nie wiem, czy tego, czy ja wygrałem, bo jeszcze muszę, y, jeszcze muszę się zapytać widza, czy ja- jak on to z perspektywy jego widział, więc zaraz wam wszystko powiem. Dobra, widzowie, po krótkich tam rozmowach y, dowiedziałam się, że, że on po prostu przeniknął przez ścianę i po prostu ściana była przy końcu i po prostu no z- przeniknął po prostu za daleko. Po prostu to wyglądało, że tutaj była ściana i on chciał przeniknąć. O, to, to właśnie, i- właśnie tak on to zrobił, tylko że ściana była bliżej i po prostu przeleciał. No, ale dogadaliśmy się, że, że po prostu zaliczę sobie tą rundę, czyli jest trzy dwa. No ale nic, po prostu mega, mega dziwna sytuacja. Dobra, widzowie, tutaj nie, nie wiem, moim zdaniem trochę taka runda, no dziwna, no, no bardzo dziwna, no. Nie spodziewałem się, że tak to wy- będzie wyglądało. No ale jest jak jest. Dobra. Tutaj pyk. Oho. Co ja robię? Wow. Dobra. Mam nadzieję, ale chyba, chyba się t- stopera nie da zrobić. Na, na tej, na grupie niestandardowej. Co jest? O Boże. Muszę chyba tak bardziej bezpiecznie to robić. Dobra. Spokojnie, widzu. Widzu! Eee! Kelo! O nie. No cóż, no. cztery dwa. Więc jeszcze albo ostatnia runda, albo jeszcze kilka rund zagramy. Więc co? Więc widzimy się już w kolejnej rundce. Okej, kolejna runda. M- Jest szansa, że to jest ostatnia runda, ale wcale nie musi być ostatnia runda. Ale tak mu- jak, jak mówię, tamta runda, no, no teoretycznie nie powinna być, no ale jak tak miało być, to po prostu, no. To był w sumie taki, można powiedzieć, że bug Stumble Guysa, bo on teoretycznie no, nie powinien przeniknąć przez te klocki.
Dobra. Tutaj na spokojnie. Uhuhu. Dobra, widzowie. Lecimy. Oho. Dobra, jesteś. Mam, miałem, yy, myślałem, że spadłeś, ale dobrze, że nie spadłeś. Okej, okej, spokojnie. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze. Okej, tutaj yy, niestety takie klocki. Ja ogółem tych klocków nie lubię, właśnie nie lubię, dlatego, dlatego ich nie lubię. Ajajaj, w lasery wpadłem. No nic, no nic. Runda dla niego, więc jest cztery trzy, więc no kurczę, no wyrównanie, wyrównanie. Dobra, lecimy już z kolejną rundą. I lecimy. Dobra, na razie bloki, no wiem, że tak mówię za każdym razem, ale na razie to jest naprawdę nuda na Block Dashu, bo no nie można sobie poćwiczyć, no ale tak jakoś jest. A w ogóle y, napiszcie na dole w komentarzu, czy w ogóle wam się ta seria podoba, bo moim zdaniem jest to jedna z lepszych serii na moim kanale, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę bardzo ona długo się ciągła. No, tak naprawdę ona się dotąd będzie ciągła, dopóki mam widzów, nie? Dopóki mam z kim jakby grać, nie? Więc, a jeszcze bardzo dużo widzów jest chętnych, więc jeszcze na pewno bardzo dużo odcinków mam ogółem zaplanowanych, więc no. Oho, tutaj. Dobra, jestem, jestem, jestem. O, no i przeszłem, więc... Dobra widzowie, yy, myślałem, że wygrałem, ale, ale tutaj kolega miał lagi, więc... No, zagramy jeszcze raz, więc no, w sumie to dla was będzie lepiej, ponieważ yy, zobaczcie więcej meczy, ale no, mi się wydaje, że to jest najbardziej jakby sprawiedliwa opcja, bo teoretycznie wte, wtedy, kiedy on tak przeniknął i tak jakby Stumble Guys, no, no i po prostu jakby Stumble Guys zrobił tak, że, że się da przeniknąć i on za daleko przeniknął, to po prostu jakby tamtej gry nie zaliczamy i po prostu jest no cztery trzy, więc jeszcze jest jedna runda, więc co, zaczynamy. Dobra, więc lecimy z kolejną rundą Block Dasha i ja chyba Dawida po tej, po, po odcinku z właśnie z, no.
Usuwam ze znajomych, bo no ciężko, no ciężko, jak ktoś tak spami zaproszeniami. Ale dobra, no więc ogółem dobrze, wam- mam nadzieję, że dobrze wam to wytłumaczyłem, więc no, więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Więc no, więc, więc teoretycznie jest cztery trzy, więc no. Gramy sobie jeszcze jedną, albo jeszcze dwa, albo trzy, no. Trzy maksymalnie, nie? Bo jak on by teraz wygrywał. Nie, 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 nie. Dobra, jestem. Dobrze, że go niestety, dobrze, że go nie potrąciłem, o. Może tak to powiem właśnie. Co jest? Co jest? Mm. Nie skomentuję tego. Najpierw, yy, najpierw wypadnięcie przez to, co było mniej więcej normalne, ale to to już nie jest normalne, widzowie. Najdziwniejszy block dash, którego grałem w swoim życiu. No, chyba tak. Chyba tak to możemy ująć. Dobra, lecimy. Ja już przez to nie mogę odpadać, nie? Bo jeszcze przez to chyba trzy razy odpadłem, więc nie mogę. Muszę na to właśnie uważać. Dobra, lecimy, lecimy. Dawaj, dawaj. Dobra, tu. Dobra, tak po prostu to będę robił, bo to jest chyba tak naj, najbezpieczniejszy sposób. Dobra. Ale serio, ten block dash normalnie, tak można powiedzieć, że on jest po prostu nawiedzony. O nie. Przegrałem. Ojeju. No dobra, no. cztery cztery. Teraz widzowie jest runda finałowa, więc zostańcie z nami do końca. Wie- No i co? No i lecimy z ostatnią już rundą. Dobra widzowie, więc lecimy sobie z wielkim finałem drugiego odcinka z tej serii, więc zostańcie z nami do końca i zobaczcie, kto wygrał ten odcinek, bo no, to jest ogółem taka w sumie satysfakcja, nie? Że kto wygrał mm, no, ze mną odcinek. W sumie ze mną to nie jest ciężko wygrać odcinek, bo jestem botem, jak wiecie, sami wszyscy. Więc no.
Dobra. Pyk. Pyk. Mam nadzieję, że nie odpadnę w głupi sposób, bo chciałbym wygrać. Chciałbym wygrać, więc teraz widzowie full focus. No, tak jest jeszcze tego... Ciężko jest jeszcze gadać, wiecie, widzowie, z wami, komentować to i jeszcze przechodzić, więc, więc no. Ale no, fajnie w sumie się tak gra. Dobra. Co jest? Nie no, blok, te, ten block dash przejdzie do historii. Naprawdę. T jeden V S jeden przejdzie do historii. O, no i wygrałem. Na-, najprawdopodobniej przez lagi, ale... No, więc to... Więc to ja wygrałem dzisiejszy odcinek. Jeśli takie odcinki wam się y, spodobają, y, to zostawcie łapeczkę w górę, subika. Pamiętajcie, że każdy może brać w tym udział. Y, na razie nikt z moich widzów nie zdołał mnie pokonać, ale właśnie możesz to być nawet ty. Wbijaj na, nasz, na mojego Discorda, pisz do mnie na prywatnej wiadomości. No i wystąpisz właśnie na takim odcinku. To było na tyle z tego odcinka. Oczywiście pozdrawiam tutaj wszystkich moich widzów, yy, wszystkich, którzy, którzy grają ze mną, no i tak dalej. No i co? To było na tyle. Życzę wam miłego dnia. Siema!